Hejka moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale i dzisiaj będzie pierwszy filmik z rysowania. I dzisiaj będę rysowała dłonie, ale nie takie zwykłe dłonie, ponieważ jak już je narysuję, to będę je przekształcać w różne dziwne rzeczy. I zanim przejdziemy do tego przerabiania tych dłoni, to najpierw je trzeba narysować i tutaj Wam pokazałam, jak dwie dłonie rysuję od początku do końca, a inne jakby już narysowałam poza kamerą, ale właśnie tutaj mniej więcej powiem Wam, wytłumaczę, jak właśnie robię taką dłoń. Najpierw zaczęłam od narysowania takiego kółeczka i te kółeczko to jest taka bryła, która ma mi pomóc właśnie zrobić tą dłoń. I jak narysowałam to kółeczko, to potem z tego jakby kółeczka narysowałam wychodzące palce, a potem to bardziej kształciłam, że tak powiem, aby to bardziej nabierało kształtu w dłoni. Potem jeszcze jakby zrobiłam takie paseczki w miejscach, gdzie są zgięcia, aby to jeszcze bardziej wyglądało realistycznie i ze zdjęcia, z którego rysowałam, jeszcze odmierzyłam, czy proporcje się zgadzają. I też ja bym chciała tutaj dodać, że ja nie jestem profesjonalistą w rysowaniu dłoni i dopiero się uczę, ale właśnie pokazuję, jak ja to robię. I teraz też Wam chciałam szybko wytłumaczyć, jak ja odmierzam te proporcje, ale niestety nie umiem dobrać słów i ja po prostu nie umiem tego wytłumaczyć, więc może w następnym filmiku z rysowania Wam to wytłumaczę, no ale teraz jakby tego nie umiem wytłumaczyć. I tutaj mi się cały czas mega nie podobały te boki ręki i cały czas to poprawiałam, jak mogliście zauważyć, ale w końcu mi się spodobało, już mi się ta ręka w miarę podobała, no więc starłam ten szkic jakby, że tak powiem, na brudno i zaczęłam go robić na czysto, czyli poprawiać te linie. I te linie starałam się poprawiać tak dosyć mocno, aby one były widoczne, ponieważ potem to chciałam poszrafować i nie chciałam, aby te linie gdzieś zanikły. Dla tych, co nie wiedzą, co jest szrafowanie, to szrafowanie to jest takie jakby kolorowanie ołówkiem. I właśnie te linie starałam się robić właśnie takie dosyć mocne, ponieważ jakbym szrafowała, to nie chciałam, aby właśnie te linie mi gdzieś tam zniknęły. Następnie zrobiłam paznokcie i one mi wyszły dosyć ciemne, ale jak już z tej ręki przerabiałam na jakiegoś stwora, to jakby te paznokcie już zanikły i już ich prawie w ogóle nie było widać. I tutaj już właśnie zaczęłam szrafować i na tej ręce ten szraf był dosyć mocny i ciemny, ale ja chciałam to zrobić tak delikatnie i tylko w niektórych miejscach, ponieważ właśnie jak już mówiłam, że chcę, aby to było leciutkie, ponieważ i tak potem z tego będę przerabiała na jakiegoś stwora i jakbym tak mocno poszrafowała, no to ten potwór nie byłby chyba aż tak widoczny jak ta ręka. A chciałam zrobić tak, aby już tej ręki jakby prawie w ogóle nie było widać i właśnie aby było widać tylko tego stwora. Znaczy ja tak teraz mówię, że tego stwora, ale ja tutaj jakby nie zrobiłam akurat przy tym rysunku stwora, tylko tak mówię, aby Wam nie zdradzać, co ja tutaj narysuję. I tutaj już właśnie skończyłam tą rękę, no więc już przejdę do następnej.
I przy tej ręce jakby już zrobiłam szkic, aby Was nie zanudzić i tylko jeszcze go przemazałam, aby było widać tylko te linie i zaczęłam jakby to poprawiać. I tutaj jak chcecie, to możecie ten film przewinąć o minutkę, ponieważ tutaj robię to samo przy tej pierwszej dłoni i po prostu nie chcę, abyście się zanudzili. Ale jak nie chcecie, to możecie tutaj tu zostać i popatrzeć, ale po prostu będę się powtarzała, ponieważ będę tłumaczyła dokładnie to samo, co przy tej pierwszej dłoni. I tutaj bym chciała powiedzieć, że przy tej dłoni mi się ciężej jakby szkicowało palce i po prostu każdy palec robiłam tak jakby kółeczkami, że każdy palec składa się z kilku kółeczek, bo po prostu mi było to tak łatwiej wyrysować. I tutaj następnie też zaczęłam delikatnie szrafować i jak już tłumaczyłam wcześniej, szrafowanie to jest takie jakby kolorowanie ołówkiem. I to miało na celu, aby ta ręka wyglądała bardziej realistycznie. Choć wiadomo, że te moje ręce nie wyglądają jakoś mega realistycznie, no ale jakbym ten szkic zostawiła bez szrafu, to by to trochę mniej realistycznie wyglądało niż teraz. No ale jak już przedtem mówiłam, te ręce moje nie wyglądają zbytnio realistycznie. I tutaj już przeszłam do robienia naszych stworków z tych dłoni i tutaj stwierdziłam, że zrobię pawia i pomiędzy dwoma palcami narysowałam mu takie oko, a z paznokci taki wystający dziób. I jeszcze na dole tej dłoni mu narysowałam nóżki, a z pozostałych palców u góry narysowałam piórka, ale tak, aby zakryły te nasze palce, aby nie było właśnie widać, że coś tam przedtem było. Następnie te ciało pawia pokryłam piórkami i te piórka bardziej zakryły naszą dłoń, no i już prawie w ogóle nie było widać, że tam była przedtem jakaś dłoń. I tutaj też Wam pokazałam z bliska. Ale już przejdźmy do następnej dłoni. Tutaj mój zamysł był taki, aby zrobić panią słoniową. Właściwie to słonicę. I z dwóch palców zrobiłam oczy i paznokcie podłużyłam tak, aby właśnie było to bardziej widoczne, że to są oczy. I jeszcze zrobiłam rzęski, a z dwóch kolejnych palców zrobiłam takie wielkie uszy. I je zakolorowałam, aby nie było widać tych palców. Następnie kolejny palec, już ostatni, piąty, przedłużyłam tak, aby tworzył trąbę i narysowałam usta. Choć bez tych ust wyglądałoby lepiej, bo te usta są trochę przerażające. I z następnej ręki postanowiłam, że zrobię ślimaka i na końcach dwóch palców narysowałam oczy i te palce miały wyglądać tak jak czułka ślimaka. Następnie tą dłoń na dole bardzo podłużyłam i zrobiłam długie ciało ślimaka i na końcu zrobiłam wielką skorupę.
I nad tą skorupą siedziałam mega dużo czasu, ponieważ chciałam, aby ona wyglądała ładnie i ją bardzo długo cieniowałam. I robiłam tak, że po prostu na takich jakby liniach bocznych robiłam bardziej ciemną tą skorupę, a jak już odchodziło od tych linii, to robiłam ją coraz jaśniejszą. I w sumie się cieszę, że tak zrobiłam, bo na pewno to lepiej wygląda niż jakbym po prostu zrobiła to jedną warstwą. I tutaj już kończę tą skorupę i się cieszę, ponieważ nie lubię tak jednej rzeczy tak ciągle komentować. Pewnie Wy też nie lubicie tak długo oglądać, jak cały czas robię jedną rzecz. I tutaj już skończyłam tego ślimaka i zaczęłam robić kolejną rzecz. I tutaj stwierdziłam, że zrobię potwora i z paznokci zrobiłam oczy, a pomiędzy dwoma palcami zrobiłam mnóstwo zębów. Następnie zrobiłam długi język i ten język chwyta ludzika z Among Us. Jakby ktoś nie wiedział, to Among Us to jest taka gra. Następnie ten język poszrafowałam i poprawiłam boki. I stwierdziłam, że się zbliżają święta, więc chciałam dodać jakąś taką rzecz związaną ze świętami, więc temu stworowi zrobiłam taką czapeczkę Mikołaja i temu ludzikowi z Among Usa też. I stwierdziłam, że wszystkie rysunki będą w klimacie świątecznym, więc ślimakowi na dwóch czułkach narysowałam czapeczkę świąteczną i też na skorupie. Potem gumką przemazałam niektóre miejsca na tej skorupie i zrobiłam takie lampeczki świąteczne, jak się wiesza na choince i też taki jakby sznurek świąteczny, który też się wiesza na choince. Potem stwierdziłam, że temu pawiowi zrobię taką choinkę, która mu jakby wyrasta z piór. A choinkę zrobiłam, ponieważ te pióra były takie gęste i mi trochę przypominały taką choinkę. I tą choinkę tak mniej więcej pokolorowałam tak jak te pióra, aby się tak bardziej wtopiła i aby to tak wyglądało, jakby ona wyrastała z tych piór. I na tej choince też zrobiłam bombki i taką gwiazdkę na czubku. I jeszcze przez chwilę chciałam zrobić takie coś, że ten paw by chodził po prezentach świątecznych, ale stwierdziłam, że to już by było za dużo wszystkiego i zostałam przy choince. I też mu zrobiłam taką czapkę Mikołaja. W sumie to wszystkie te zwierzątka i potworki mają czapeczki Mikołaja. Następnie przeszłam do słonia i jej zrobiłam czapeczkę nad oczami. I myślę, że ta czapeczka mi wyszła najgorzej z tych wszystkich, ponieważ wyszło tak jakoś jajkowato. No ale też nie jest najgorzej. Następnie stwierdziłam, że trochę mało tych dłoni zrobiłam i zrobiłam jeszcze jedną. I tutaj stwierdziłam, że zrobię frytki z McDonalda. I narysowałam właśnie takie pudełeczko z McDonalda i logo z McDonalda i właśnie te logo też miało czapeczkę Mikołaja.
I te pudełeczko poszrafowałam, a następnie te palce u góry, to z nich właśnie, z tych palców robiłam frytki. Ale jeszcze był jeden palec po boku i z niego też zrobiłam takie frytki, które były tak, wiecie, jakby w tle. Ale aby nie było tak dziwnie, to zrobiłam jeszcze na drugim boku. I tutaj Wam pokazuję wszystkie rysuneczki z bliska. I możecie napisać w komentarzu, który rysunek Wam się najbardziej podobał. I jeśli Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jesteś nowy na tym kanale, to możesz mnie zasubskrybować. I pa!